Cześć, siemano wszystkim, z tej strony Skyboy, a to jest kolejny odcinek z gry Borderlands. I znowu jak zawsze jest boiler.
Siema. Elo.
O, dobra, to explosion. Nawet. A, chciałem jeszcze przeprosić za pierwszy odcineczek, ponieważ tam jakieś prawa autorskie z powodu tego internet na początek było. I nie mogłem później edytować filmu. Bardzo przepraszam, że się tam nie pożegnałem, ale dobra tam. Już mogę stracić tylko pożegnanie.
To w sumie praktycznie nic.
No.
A tam nic specjalnego my nie robimy żadnego.
No.
A będzie kiedyś.
Kurna, wykupiłem grę, no i tak mi za prawa autorskie. Za co ja płaciłem? Ho. Oczywiście. Oczywiście. Zabijesz? Czy tam zabiję?
Ta, spokojnie zabiję. Gazerki Pro.
Challenge complete.
Snajperkę mam, snajperkę mam.
Masz snajperkę?
No, snajperkę mam. To masz terrorę.
Przydałoby się odblokować niestety tego. Ten miejsce w ekwipunku.
Lot, ale nie, to zaraz będziemy mieli w sumie.
No tak, ja wiem.
O, patrz to snajperkę.
No widzę.
I ganzerki z nim. Będę ganzerkerem, który będzie miał snajperki dwie. Jolo. Co to, nie mogę?
Dobra, lećmy.
O, ja muszę ammo.
O! No ammo też widzę.
To jeździmy razem czy oddzielnie? Chyba razem, co?
No razem. Dobra, ammo. Do shotguna jeszcze.
Robimy takiego dłuższego maratona sobie.
Czemu?
Pykniemy.
A, zepsute jest. Ho, ho, ho. Dobra, cześć tam.
No to idź na razie, bo ja tylko sobie tarczę zmienię. To kupiłem. O, w sumie tutaj to są jeszcze lepsze tarcze.
O, są tu przeciwnicy.
Nope.
Pierdolę.
Nie. Dobra, lecę. Jak podejmuję w sumie z daleka mogę.
Czemu z daleka? A ja tam headshoty strzelam.
O Boże, to ma 5 ammo tylko.
A co ty chciałeś w snajperce? 200?
No tak co najmniej 10, kurde. Jak w AWP.
Dobra. Zebrałem jakiegoś. Ty, panie, nie strzelaj do mnie. No co to jest? To strzelanie.
Kurde.
Dobra. O kurna! Jakiś staczył.
W sumie będę tą AWP.
O, ale tutaj typek staczył jest.
Wiem. Dobra, biegnę.
Rzucę mu granata, aż zrobił.
Dobra.
Kurde, chwilę zginę. 5 KP. No przyładuj się!
Ja zabiję, ja zabiję.
Ha, fajnie.
Bij, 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 bij nomada. Spróbuję tego z tarczą zabić.
Wal do niego, ja cię podniosę.
Kurde.
Czemu ja nie mam shotguna? Załączonego. Szybko załączyć, dobra.
Ja zabiję tego nomada, spróbuję bynajmniej. Dobra, zabiję.
Płonął.
No. Dobra ta AWP nawet. To 95 damage'a.
Ale wolno strzela.
Nie, właśnie szybko nawet.
Napierdziela tak szybko. Dobra, a, dobra, się odblokowałem.
Dobra.
Dobra, tu hajsy wezmę. Amunicję, dobra tam. Idę już. Czekaj, tylko zmienię sobie. O tego chciałem.
Teraz sobie tylko muszę coś porównać, okej?
No spoko. Dobra, maksa. A, jeszcze granaty.
To zobaczę, jak tym będę strzelał.
Jednego, dobra. A, to trzeba przypiąć.
Z tym zagram sobie.
Executing phase shift.
No ja to coś zainstalowałem.
Okej.
To teraz działać będzie?
Rescinding lockdown.
No co? O, działa?
Wait a moment while I hack the Catch-A-Ride.
Bierz kaczera, idę.
No czekaj. O, jest, działa.
Authorized user accepted. Enjoy the ride, and there's a pimento taco, a pimentaco in the...
Cool. Try requesting another car.
Welcome. Teleportować się? Czekaj, jak się robiło. Aha, teleport, dobrze.
Już jest, chodź.
Scooters catch a ride!
Czemu nie bomby?
A little trouble that one.
Aha, dobra, myszką się kieruje.
You should now be able to digistruct a car on
No tak.
Łoty!
any Catch-A-Ride station. Great.
To zrobiłeś, dobra.
Now head to Sanctuary and find Raymond.
Jedź do sanktuarium.
He'll want to meet the Vault Hunter who stared down Handsome Jack the Vault.
Aha, fajnie. Ten nawala. Kurna, ale... O Boże, a.
Możemy się zamienić, jak chcesz.
Nie, dobra. Ja nie lubię tego takiego jeżdżenia na myszce.
Wolałbym wsadem. Ja bym wolał wsadem w sumie.
Dignity! I almost forgot to mention dignity!
Puh, się nadziałem tam.
O, teraz slota będziemy mieli tego trzeciego.
O Boże. O Boże!
Jedź, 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 jedź.
Wiem, jadę.
Nitro masz pod kontrolą chyba.
Nie wiem, nie pamiętam.
Let us in, Grinder! We're only gonna kill every last one of you!
Chyba pod C było.
Nie.
Never getting into Sanctuary, you bloodshot skaglings!
Nie wiem. C to była zmiana miejsca.
Hold up! Vault Hunter! Just a sec. Roland wanted to talk to you.
Nie pamiętam.
Let me echo him.
Ale już rozwalony jest praktycznie.
You know what I've been hearing all this radio chatter about? Name's Roland. I used to be a vault hunter like you. Top of the Crimson Raiders. We'll catch up when I get back to Sanctuary. For now, I need your help. My men tell me Corporal Reese has an internal
A takie łatwo do sanktuarium nie było się dostać.
Shield drone.
Łatwo właśnie.
Back to Sanctuary, and the Raiders.
To było trzeba tych ziomków zabić.
Roland's contacted you?
To jest jakieś hapsy.
Listen to what he says.
Przyda.
He can help us defeat Jack.
Aha, chodź, siadaj. Ja zaraz pokieruję, okej?
No. Ja wiedziałem, że tak łatwo nie było. Którędy ty jedziesz?
Nie wiem, próbowałem włączyć nitro.
Handsome Jack here, reminding you all not to
Nie to, nie to, sorry.
Skręcaj w prawo.
worry your pretty little heads about those earthquakes. You see, with every tremor, my drone gets closer to the vault, to freedom, order, and safety for us all.
O, to tu to jest! O Boże.
Except you asshats in Sanctuary.
No w prawo skręcaj.
O, pod F.
Pod F?
No.
Dobra, wjeżdżaj tam. Tu na niebieskiego jest, ty. Wysiadam. Jakieś echo.
No echo, nie wiesz co to echo?
To wiem. Ho, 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 ho! Kamień się zbugował.
Co?
Latający kamień tu taki był.
O to? O to chodzi? To jak teraz strzela?
Nie, później zobaczysz.
Find him, soldier.
Aha.
Latający kamień był. Zabijesz tego potwora i taki kamień się zbugował.
Chodź. Siadaj.
Dalej trzeba jechać?
No. Strzelaj, strzelaj w niego.
Strzelam. Ole badass. Coś tu jest.
O, to wysiądź, wysiądź, bo tam coś zielonego.
No, właśnie idę.
O, dwa pistole, czekaj.
20, all pistolet 43 damage'a.
Pokaż, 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 który.
Ten po prawej, Jacobs.
Ja go biorę, bo ja nie mam pistola w ogóle dobrego jakiegoś.
No, dobra, wsiadaj.
Tylko 10 damage'a, raczej 10 ammo, ale ujdzie.
Leć.
Tutaj też coś jest.
Dobra, to białe.
Ale SMG chyba.
SMG jest?
Co?
Chyba, zaraz zobaczymy.
Co ty? To nie jest SMG.
Wezmę. Zawsze to broń. Do strzelenia, potem będziemy otwierać te.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. W lewo.
Jak to? Jednoręki bandyta. Pamiętasz?
Nie pamiętam. Dobra, leci.
Nie pamiętasz jakiego...
Pamiętam.
No. O, ale będzie się działo.
Bo trzeba doładować. I tego na skrzynki jeszcze.
Nie, jednorękiego bandytę będziemy cały czas.
<laughs>
Goddamn bloodshots, there's too many of them. If anyone can hear me, I need
No.
Patrz.
Adult jakiś na szósty level.
Bing. Bing, bing, bing.
Potworki na szósty. Boże.
Pomóż, pomóż, pomóż.
Co, ile tu tego jest? A mnie do przodu pchnęło.
O, to słabe jest.
Kurna. No skacze to na mnie, a ja reloaduję ammo. O, rozwaliło się. O, nasz ósmy level.
To słabo. Słabe to było. Jednego to na ino rozcisnąłem.
No i co mam teraz zrobić?
Ten stał.
Co tu mam znaleźć? Kill race attackers.
A, trzeba wszystkich zabić po prostu.
O, ale ich wystrzeliło. Mele. No mele.
Tak.
Ha. O, coś tutaj leży.
Kapitana Kopar... Nie.
Co to? A, talk.
Vault Hunter. Didn't think I rated that much of a rescue.
Boże. Nie latać.
One of those psychos ran off with the power core. Without it, Sanctuary will be defenseless.
Nie, nie będę marnował amunicji. Shotguna.
Get that core back to Sanctuary.
Znalazłeś już? Nie.
No, to było czas z nim pogadać chyba.
I'm just gonna take a nap. Wake me up when I'm not on Pandora anymore.
Trzech na raz.
Tak, było czas z nim pogadać.
Ino roz.
Czekaj, gdzie iść teraz?
Rhys is dead? He was one of the first Crimson Lancemen I recruited to the
No, teraz do Sanktuarium idziemy. A nie, do Get Power Core.
Nie wiem, musimy się cofnąć.
Get that power core back, and while you're at it, kill
No do Get Power Core.
Chyba tędy.
some bandits for Rhys.
No tak.
Nie,
That's what he would have
Okej.
inaczej tam, co ty poszłeś.
wanted.
Looks like you've got an area waypoint.
No tak.
Kill, a, dodatkowa misja.
Sometimes your echo device can't find the precise location of what you're looking for.
O!
Search the area marked by the big-ass green circle on your
Bloodshoty.
Tędy chyba w lewo.
minimap. Your objective is somewhere in that area.
Ale tu mamy auto.
Ale to chyba nie dojedziesz tam. No, tu trzeba iść tędy.
Dojadę. Dojadę.
A ja tędy. Co tutaj jest? No, nie dojedziesz. Idę po cichu załatwię tą misję. <laughs>
A, żeby to był Counter Strike.
Ale nawalają do mnie.
A jednak się nie da. Dobra, nieważne.
No właśnie. A do mnie tu już nawalają.
A ja ci nie pomogę. Jestem daleko.
Boże, granaty rzucają. Ale dostał. Piękne. Jak z snajperki. No head. Ładnie, pięknie. Się zginie. Takiego bił.
Czekaj chwilkę, ja zaraz wracam. Albo nie, nie, dobra, dobra, jeszcze tak. Tak. Ile tam już czasu mamy odcinka?
Nie wiem. Zróbmy jeszcze do sanktuarium.
Okej, dobra.
No coś tu wychyliło, no. Cicho było i nagle wychylił.
Czekaj, zejdź, patrz. Bing. Bing, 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 bing.
To strzelaj do nich.
Nie muszę, ja rzucę granata i oni umierają. Bing, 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 bing. Widzisz?
Huh, piękne to było.
That's the power core. Great. Jack won't destroy Sanctuary today, at least.
Wszystko wybuchło i podpaliło.
Now get back to the city. Meet up once I get there. Welcome to the Crimson Raiders.
No plecy mi robi.
I'm being attacked. I'll see you.
O, ale krwi. Pycha.
Ale dżemik.
Coś na górze jest?
Nie wiem, ja jestem na samej górze.
No też, o, skrzyneczka.
<gasps> To najlepsza skrzynka, jaka może być. Patrz.
22 damage.
Opun. Słabe, słabe jamy.
Słabe.
Nie, to no słaba skrzyneczka. Myślałam, że to taka, która się jeszcze wysunie tak na maksa.
O, co ja bym dostał? Eridium.
O, widzę. Ile Eridium było?
1.
No to ja też rzucałem. No to jest prawda, bo jesteśmy w takim miejscu, gdzie już Eridium się powinno zbierać.
No. Panie, gdzie ty do mnie strzelasz? A to dobry, starczy. Zginął. Full już mam.
LOL. Żebym ja mógł używać spacji, to też bym tak robił.
Nie ma pani. O, tu mam plecy. No, o, 134 HP. Tarczy mi zdjęli.
Który jeszcze? No i nice.
Jeszcze jeden został?
Ideolo.
Gdzie on jest? Na górze?
Nie wiem, chyba tak.
Tak, nie, jest na dole.
To za łap.
Crazy Warrior, jakiś tak.
Jeszcze trzech i byśmy zrobili misję dodatkową.
No i to jest tu jeszcze trochę. Na górze gdzieś jest. Idę na górę.
O kurde. A zabiłem.
O, fuck.
A, pomóż mi teraz. Ale jestem w takim miejscu, gdzie nikogo nie ma, więc możesz przyjść spokojnie.
Resistance lost a great man
Dobra.
Przyjdź, przyjdź, chodź, chodź, chodź.
today.
Co?
I'm sure Reese will be happy to know how quickly you wiped out those bloodshots.
Czemu ty tak szybko giniesz? Czemu tak?
Dzięki.
Jak ja tam byłem tam daleko, a ty już tak szybko ginęłeś.
No bo daleko, nie, daleko był ziomuś jakiś. To do tego, chyba.
Ale ty szybko ginęłeś.
I
Ja już idę, boom. Jest, zrobione.
123 dolary.
Bogactwo.
Chodź, ja pod ciebie podjadę. Nowym autem, okej? No tamto jest ostro zniszczony już.
A, już nie muszę robić nic.
No.
Ja uciekam. A. Nie bić mnie. Mało shotguna już mam.
Lecę do ciebie.
No to spoko, ja sam biegnę. Za chwilę będę potem pod wejściem. Tu jest wyjście, tu jest wyjście.
Tu.
O kur...
Tu chodź.
Czekaj, idę tędy.
No tu chodź, bo ja tu stoję już samochodem, a ty jesteś łeb.
Już tam biegnę.
Bo ja z drugiej strony wychodzę i...
Dobra, jedź. Silny jest, kurna, to jakoś strzela. Z torpedami.
Bo specjalnie takiego wiem.
Iu.
This is a message to Sanctuary, the last stronghold of the Resistance.
Kurna, na na dół. Coś ty wjechał.
Pandora as you knew it, the chaos, the bandits, that time has passed. If you let it, this could be an era of order, of peace.
Jak ty jeździsz?
Just turn yourselves in, and I promise, your deaths will be quick.
Nie, uważaj. Dobra.
Hey, speech.
<laughs>
I was lying about the last
Jak ty jeździsz?
Dobra, tak jak mogę.
part, by the way. I'm gonna spend a long... Roland, is that you?
Prawo ulicy.
Oh, it's the Vault Hunter. Get in quick! Roland's echo communicator went dead.
Dobra.
We need your help.
Co do mnie strzelasz? Travel.
Boże, jak mało ammo.
O, ale fajny ten. Hyperion.
No, ja mam jakiś pistolet fajny. Nie, ale taki słaby.
A nie, to Maliwan, sorry. Pomyliły mi się marki. Tak samo Nike i marki. Hehe.
A, w prawo.
Made it to Banditville, huh?
Tak.
Well done! It'll be nice to see a friendly face when I'm burning that place to the ground.
Tylko póki co nie bierzemy tych misji od tych ziomków na razie.
Oh, and I have...
You're the one Commander
Pobocznych?
Okej?
Roland was talking about.
No.
Pobocznych?
The one who faced Jack and lived.
Na razie nie. Potem jak zrobimy tak troszeczkę tych.
We need your help bad.
Bo teraz trochę będzie tych misji jeszcze.
First things first, plug that power cord to the shield generator.
No. Coś tutaj jest. O, dobra. Tak.
Turn in.
Blitz! Look alive,
Shotgun
O.
everybody!
i tego.
I co?
Hyperion Moonshot
A, widzę.
No.
Blitz! Without that fresh core you brought, those lunar mortars would have punched right through the shield!
Karabin albo shotgun. Oczywiście, że karabin wezmę.
No, nawet karabin droższy.
Good. That ought to last us a day or two.
No.
Roland was supposed to...
Dobra, to ja już wchodzę.
No ja też wchodzę.
Stand up straight!
We got a Vault Hunter headed your way!
Coś strzela tutaj.
Wait, what?
It's an honor to meet a Vault Hunter.
A.
A, pogadać z nim trzeba pewnie.
Co trzeba wam pokazać?
It's an honor. Sir slash ma'am.
Co? Co chodzi? A, on musi było tego. Otworzyć.
Ej, mam minigana.
Commander Roland never came back from his secret reconnaissance mission. He
<laughs>
No.
left very specific orders for his contingency, which he carry out.
Lecimy.
Go meet with
The town mechanic.
Crap.
Dobra.
Chodź do banku najpierw może, bo tam będzie ten slot +1.
Darn. Roland needs your help.
No to ja wiem.
Without you, the Crimson Raiders don't stand a chance against Jack.
A ciekawe, czy ty masz te w banku jeszcze te swoje bronie.
Please find out where Roland's gone.
Nie, tu chyba.
Nie.
Urzędu.
Ja kupuję amunicję.
O, Claptrap. Jak u Claptrapa jestem.
Czekaj, ja sprzedaję jeszcze. Dobra, to sprzedać. Eksplozję 13, to może zostawię. To sprzedać. To sprzedać, to białe to jest.
O, tu mamy już normalne bronie w końcu. O, SMG dla ciebie jest.
No czekaj.
O, shotgun fajny, ale 2 ammo, serio.
5 ammo, 22, 2. To ten sprzedam. Explosive. Pistoletów nie lubię.
Jak to nie lubię?
Shotgun 18, 16.
A, nie można jeszcze wejść do banku.
A to sprzedam tego.
Zgadnij, gdzie idę.
Nie wiem.
Jak to ty nie wiesz? Nie wiesz, gdzie idę?
Nie.
Dobra.
Come back anytime.
Posprzedane tu trochę coś tutaj speak. Tone. O, jest. Dobra, idę. O.
No dzięki!
<laughs>
Oh, crap. Is you Hyperion? I heard all of you were robots and you eat metal out the garbage and stuff.
Nie ma za co.
Knew you while back
To jest ten, skuter, o.
No.
control went missing. Now, if you're here to kill me, you should probably know. You'll never take me alive, you robotic son bitch!
<laughs> Dobre, dobre. Skuter.
Wait a minute.
Okej.
Dobra, może skończmy ten odcinek, co?
Well, hang me upside down from a
No w sumie można.
Dobra, więc trzymajcie się i cześć.
telephone pole, cover me in honey, and lead me to a slow death at the hands of a hungry spider ants.
Cześć.
<laughs>